Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P&P, czyli pytania i podpowiedzi. Dostałem takie pytanie, jak rozkochać się w Bogu? To bardzo piękne pytanie, to bardzo piękne też pragnienie. Pierwsze, co ciśnie mi się na usta, to zostań przy tym pragnieniu. Zostań na dłużej przy tym pragnieniu. Chyba że to jest tylko takie pytanie pro forma, kiedy nie czekasz na odpowiedź, tylko zadajesz, tak sobie to wyobrażam, czasami spotykam takich ludzi, jak się rozkochać w Bogu, ale tak naprawdę nie chcesz się rozkochać w Bogu, tylko chcesz znaleźć odpowiedź tylko na to pytanie. I wtedy, kiedy by ktoś ci odpowiedział, no to się dopiero zastanowisz. No można też tak, ale zwykle to jest bezowocne i mógłbym powiedzieć wprost, że może to po prostu strata czasu zadawać sobie takie pytania, które tak naprawdę nie rodzą się z serca, tylko są taką czystą intelektualną grą czy ciekawością. Może też to ma sens, oczywiście, że tak. Ale sądzę, że za tym pytaniem, jak rozkochać się w Bogu, jest czyjeś serce. To jest w ogóle też ciekawe, że jest to możliwe dzielić się tym między sobą, opowiadać sobie wzajemnie o tej miłości, że to nie jest tylko jednostkowe doświadczenie, że tylko jakiś jeden człowiek może tego doświadczyć, ale że tym można się dzielić, że można sobie o tym wzajemnie opowiadać. Jeżeli rzeczywiście zostaniemy dłużej przy tym pytaniu, to mogą się wydarzyć bardzo piękne rzeczy. Zaczyna się od tego, że to Bóg jest pierwszy, to znaczy On się rozkochał we mnie, w tobie. Tak można powiedzieć, rozkochał się w nas, ale też rozkochał się we mnie. Mam braci i siostry, Bóg też ich kocha, ale mam też osobiste doświadczenie, że kocha mnie, że rozkochał się we mnie. To cały czas będzie mi dźwięczyć w uszach. Pierwsze zdanie z konferencji ojca Michała Zioło, to już pewnie wspominałem na Strefie Wodza o tym kilka razy, jak on wyszedł na konferencję przed zesłaniem Ducha Świętego i mówi: chciałem wam powiedzieć, że Pan Bóg mnie kocha.
No to jest moje doświadczenie, tak, to jest też moje, to może jest twoje doświadczenie, ale też mówię nade wszystko do tych, którzy jeszcze nie mają takiego doświadczenia, że to jest możliwe również dla ciebie, że powiesz, chciałbym wam powiedzieć, że Pan Bóg mnie kocha. On wypowiada przez to też swoje chcę. Pan Bóg wypowiada swoje chcę. Chce, żebyś istniał, ale też chce, żebyś kochał. Żebyś kochał mnie, tak jak czytamy w Słowie Bożym, całym swoim sercem, całym swoim umysłem, całą swoją duszą, całą swoją mocą, ze wszystkich swoich sił. Że to jest zachęta, ale to też jest obietnica, że Bóg mówi, ja cię do tego mogę uzdolnić, tak jak w innym miejscu mówi Pismo, że Bóg jest w nas sprawcą i chcenia, i działania. Więc to pragnienie kochania Boga to też jakoś ma źródło w Nim samym, że nas uzdolnił, stworzył do miłości i też sam chce być kochany, nie? Że to chodzi o Niego samego, ale też o mnie. Jak można zacząć? Przychodzi mi Psalm 131 do głowy, żeby uspokoić swoje serce, że tu nic nie dzieje się na siłę. Tam jest napisane, że jak dziecko na łonie swej matki, tak jak ciche dziecko jest we mnie moja dusza, żeby złożyć w nadzieję w Bogu. Izraelu, złóż nadzieję w Panu, teraz i na wieki, że o takie uspokojenie chodzi. Bez jakiegoś ciśnienia sztucznego, naporu, że za tym chcę jest pokój. I taka nadzieja, że ta obietnica się spełni też w moim życiu. Że chodzi tu o konkretną obecność też w tym pokochaniu Boga. On potem zacznie się nam dawać, poznawać. To, co widzimy też choćby w budowaniu relacji z apostołami, kiedy mówi, chodźcie, a zobaczycie, chodźcie, zobaczycie, gdzie mieszkam, chodźcie mnie poznać, jaki jestem, jak ja żyję. Tak mówi Jezus. Ale tak samo można mówić to o Bogu Ojcu, Duchu Świętym. Właśnie tak możemy się rozkochiwać w Bogu. Chodź i zobacz, chodź i doświadczaj, poznawaj mnie coraz bardziej. Bo przecież nie chodzi tylko o to, żeby mieć takie poczucie miłości, czy nawet uczucie miłości, tylko o doświadczenie miłości w konkretach, tak żeby stać się świadkiem tej miłości. Żeby mieć takie doświadczenie i żeby móc o tym opowiedzieć też. Nie muszę o tym opowiadać, ale mógłbym o tym opowiedzieć, jeżeli ktoś chciałby usłyszeć, jeżeli ja widzę, że mógłbym.
Owszem, trzeba też powiedzieć wprost, są w nas przeszkody, właśnie jakieś nieufności, jakieś przeświadczenia, jakieś trudności. Czasami właśnie doświadczenia jakiegoś zła, jakiejś zdrady, jakiegoś zawodu, jakiejś niewierności. A jednocześnie w tym też jest doświadczenie przebaczenia, właśnie z miłości. Że popełniamy błędy, że jesteśmy ograniczeni, że nie jesteśmy doskonali w kochaniu również, a jednocześnie, że jest miejsce i na przebaczenie, i na nowo przyjęcie, pokochanie i dalsze poznawanie Boga, jakim jest. Że to rozkochiwanie się, rozkochanie się w Bogu to jest proces, to jest jakaś droga, że idziemy krok po kroku w tym, że nie wszystko dzieje się od razu. Może tym bardziej potrzebujemy właśnie tego uspokojenia, właśnie, żeby się nie zagalopować, bo właśnie czasami właśnie to zagalopowanie, <laughs> czy właśnie to ciśnienie, napięcie, że to powoduje, że popełniamy błędy w miłości. Jeszcze raz może powiem, że warto, żeby Bóg był zawsze pierwszy w tej miłości. On jest u początku, ale też na każdym etapie tego rozkochiwania się On jest pierwszy. On pierwszy mówi, kocham Cię, jestem w Tobie rozkochany. A potem my na to odpowiadamy, na tę miłość, na te doświadczenia miłości, większe, mniejsze. Bo On jest wierny, bo On nas nie zostawi, bo On nas nie porzuci. I są blaski i cienie oczywiście. Są pytania, niezrozumienie, ale tu właśnie ta wierność jest bardzo, bardzo ważna. Zawsze mi się przypomina w tym kontekście właśnie kazanie jednego z braci nowicjuszy, który przeczytał właśnie ten fragment z Pieśni nad Pieśniami: miłość jest jak Szeol. I odpowiedział, że jak dziewczyna czy chłopiec wyznaje swoją miłość, kocham cię tej drugiej osobie, to wtedy wstępuje do Szeolu, czyli do krainy umarłych. I jeżeli usłyszy z drugiej strony, ja też kocham cię, to wtedy jest zmartwychwstanie. On tak powiedział, dla mnie to było niesamowite i do dzisiaj to pamiętam, ale też zaraz odniosłem to też do Boga, bo tak jest w ludzkiej miłości też, ale w miłości z Bogiem, a może nade wszystko właśnie w tej miłości z Nim, że Miłość to też śmierć i zmartwychwstanie, że zstąpienie do krainy umarłych i potem właśnie nowe życie. Że właśnie to kocham Cię, wypowiedziane najpierw przez Boga, powoduje, że On gdzieś jest w krainie umarłych, dopóki ode mnie nie usłyszy, ja też Ciebie kocham. I wtedy jest to nowe życie z Nim, w miłości. I myślę, że też z drugiej strony można tak pomyśleć, że ja mówię, kocham Cię, Boże, i gdy to wypowiadam, wstępuję do jakiejś otchłani, do Szeolu, właśnie do krainy śmierci i czekam na Jego odpowiedź, ja też Ciebie kocham. To jest takie wzajemne, to jest takie obopólne, to jest niesamowite, piękne. To jest właśnie takie wzajemne przyjmowanie i oddawanie swojego życia. Że o to chyba chodzi w tej miłości, w tym rozkochaniu. No, tak się troszkę zawieszam, przepraszam, ale sobie przypominam kolejne, kolejne, kolejne doświadczenia z mojego życia, że mógłbym o tym długo opowiadać, ale tak naprawdę mówię w tym P&P o tym, dlatego że wierzę, że może komuś z was to, co mówię, pomoże w tym osobistym swoim doświadczeniu, bo to jest piękne, że Pan Bóg mnie kocha, ale też <laughs> będzie piękne, jeżeli ty będziesz mogła powiedzieć, że Pan Bóg mnie kocha, że jestem rozkochany, że jestem rozkochana w Bogu, że mam takie doświadczenie. I z całym szacunkiem do wszystkich zasad, które też są ważne w miłości, no to jednak ta miłość, to rozkochanie jest takim pierwszym i ostatnim, a może też cały czas obecnym doświadczeniem tego, że właśnie, żeby te konstrukcje różne, inżynierskie, wewnętrzne <laughs> konstrukcje miały sens, prawo, zasady, że to wszystko może się udać tylko i mieć sens dlatego, że kieruje nami miłość i że chodzi nam o miłość. Więc wszystko zaczyna się i dopełnia w miłości. Pozwólcie, że tak skończę i każdemu i każdej z was z całego serca życzę takiego doświadczenia. I modlę się <laughs> o to, żebyśmy się rozkochiwali w Bogu, bo zawsze, jak powiedział inny nowicjusz do mnie, można zawsze bardziej kochać. Czekam na kolejne pytania. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!